Akamogasz, bracia i siostry, z tej strony Wasal, witam was bardzo serdecznie po znowu niezamierzenie długiej przerwie. No cóż, wiecie jak bywa, że czasem bywa albo nie. <laughs> Ważne, że powróciłem. Witam was raz jeszcze bardzo serdecznie. Jak już wam pewnie udało się zauważyć, dzisiaj troszkę o filmie Warcraft. Tak więc tutaj powinien się pojawić na czerwono dużymi literami napis Spoilers Alert, ponieważ jeśli filmu nie widzieliście, a spoilerów nie dzierżycie, to ja wam bardzo dziękuję serdecznie za wizytę, ale spotkamy się następnym razem, a tym, którym spoilery nie są straszne, albo film widzieli, zapraszam do materiału. Zanim zaczniemy, dodam się może na jakieś PvP. Uprzedzę pytania i dociekliwość, nie. Prepa nie posiadam, oczywiście, no proszę was. To jest tylko moje konto, tylko że na trialu do 20 levela za frajer. A jeśli się spodziewacie jakichś ultra place'ów, to was rozczaruję, bowiem nie mam wszystkich heirloomów, jak zresztą widzicie. Poza tym Rogue to nie jest moja klasa. Nieważne. Może coś tam zdziałam na Warzonkach, na Battlegroundach. Ale my nie o tym, my o filmie Warcraft. Od czego by to zacząć? Może żeby nie zaczynać jazdy po filmie od samego początku, no powiedzmy tak, film jest dobry. Nie jest wyśmienity, nie jest taki must seen, ale jest dobry, jest wystarczająco dobry. I co najważniejsze, ma ten klimat wowowski albo ogólnie samego uniwersum Warcrafta. Moim zdaniem na przykład taki moment, gdzie orki podróżują przez Hellfire Peninsula do portalu, albo samo intro z Warcrafta trójki, który widzimy na samym początku, to wprowadza nas właśnie w ten sam klimat naszego uniwersum kochanego. No ale na tym zakończylibyśmy pewnie to same superlatywy, które <laughs> chciałbym powiedzieć, ponieważ mój przyjaciel powiedział jedną taką rzecz, że ciężko zmieścić całe tło fabularne w takim raptem dwugodzinnym filmie. Ja się z nim całkowicie zgadzam, ale co innego jest coś pominąć, coś innego jest coś nadpisać, o czym nie było mowy, a co innego jest przeistaczać bardzo istotne elementy fabuły. I właśnie twórcy filmu to zrobili, to uczynili. Przeistoczyli jedne z ważniejszych wątków fabularnych w uniwersum. Nie wiem, czy zamierzenie, czy nie, ale jedne są mniej lub bardziej istotne wątki są bardzo przeistaczone, co powodowałyby dłuższy lub mniejszy wpływ na, długoterminowy wpływ na fabułę uniwersum.
Już oglądając zwiastuny, gdzie widziałem, że Dalaran lewituje na grubo jeszcze przed w ogóle rozpoczęciem trzeciej wojny, no bo tak na chłopski rozum, skoro według twórców filmu Dalaran lewitowało, tam było poderwane jeszcze przed trzecią wojną, no to na jaką cholerę było je sprowadzać na ziemię i stawiać jakieś magiczne bariery przeciwko nieumarłym, tylko po to, żeby Arthas sobie na lajcie wszedł do miasta, splądrował je, zabił Antonidasa i podpieprzył księgę Medivha.
Czarodzieje z Kirin Tor! Jestem Arthas, pierwszy spośród rycerzy śmierci króla Lisza. Żądam, byście otwarli bramy i poddali się potędze plagi.
Witaj, książę Arthasie. Jak się miewa twój szlachetny ojciec?
Lordzie Antonidasie, po co ten sarkazm?
Ja i moi bracia przygotowaliśmy się na twoje przyjście. Stworzyliśmy magiczne zapory, zniszczą każdego nieumarłego, który spróbuje przez nie przejść.
Nie powstrzymają mnie wasze żałosne zaklęcia, Antonidasie.
Wycofaj swoje oddziały, albo będziemy zmuszeni użyć przeciw wam całej naszej mocy. Wybór należy do ciebie, rycerzu śmierci. Sam twój widok, Arthasie, przeszywa mnie bólem.
Chętnie ulżę twym cierpieniom, starcze. Mówiłem ci, że wasza magia mnie nie powstrzyma.
No ludzie, tak na chłopski rozum, ale to jest jeszcze nic przy tym, co dostajemy znacznie później. Naprawdę, to jest mały pikuś. Bo pierwsze, co bije i razi po oczach i uszach, to postać Sir Anduina Lothara. Sam Anduin jest, myślę, nawet w miarę dobrze zagrany i do niego się nie mam tutaj przypieprzyć. Jednakże przypieprzę się do tego, co zostało dopisane, jakby doszyte do Anduina. Jak wam wcześniej wspominałem w tam moim materiale o dynastii Sunstriderów, Anduin Lothar był ostatnim przedstawicielem z rodu Arathi, ostatnim potomkiem wodza Thoradina, któremu wysokie elfy Quel'Thalas poprzyrzekły dozgodną wdzięczność i że będą strzegły potomków Thoradina, dopóki taki będzie istniał.
No i Anduin był ostatni. Tyle, że w filmie okazuje się, że tak naprawdę nie był ostatni, bo mało tego, ma siostrę, która jest wżeniona w ród Wrynów, bo jest małżonką króla Llane Wryna, nie wiem, czy dobrze czytam imię, zawsze miałem z tym problem. To jeszcze Lothar ma syna. Syn oczywiście tam prędzej czy później umiera, ale pozostaje ta siostra, która ma dziecko, którym jest Varian Wrynn. Varian Wrynn ma kolejne dziecko, znaczy kolejne, on ma swoje dziecko, które jest Anduinem Wrynem. To powoduje, że ta linia rodu Arathi jest przedłużona, więc nie wiem, czy twórcy wiedzieli, że to ma naprawdę wbrew pozorom bardzo długoterminowy wpływ na fabułę, bo to, że pozostał ten jakiś potomek rodu Arathi, to na pewno by spowodowało wiele innych decyzji podjętych przez króla Anasteriana, czy tam ogólnie wysokich elfów z Quel'Thalas, chociażby to, że pewnie nie opuściliby wtedy sojuszu Lordaeronu za pierwszym razem. Także to są rzeczy, które naprawdę, naprawdę są istotne. No, na początku chciałem dodać, że czemu się tak czepiam tej fabuły, no bo wyobraźcie sobie, przepraszam, że przytoczę taki zbyt drastyczny przykład, może dla niektórych zbyt drastyczny, albo wyolbrzymiam to, ale to tak samo jakby na przykład, nie wiem, jakieś tureckie studio filmowe stwierdziło, że stworzy sobie własny film tam o odsieczy wiedeńskiej, tak, o bitwie pod Wiedniem. No i w tej bitwie według nich, według Turków, wyszłoby, że Imperium Osmańskie wygrało, co oczywiście wiemy, że byłoby wierutną bzdurą, bo wszyscy dobrze wiedzą, że pod Wiedniem zwyciężył nasz wspaniały król Jan III Sobieski wraz z husarią naszą, spuścili Imperium Osmańskiemu sromotny wpierdol, więc no, tak samo powinniśmy się wtedy oburzać, tak samo ja się oburzam z przeistaczaniem fabuły właśnie w filmie Warcraft, no bo jeśli coś się tytułuje mianem filmu Warcraft, no to tym Warcraftem powinno być, nie jakimś półproduktem, tak jak wam kiedyś wspominałem, że jak zamawiam prostytutkę, to chcę, żeby to była kobieta, a nie transwestyta, tak? Półproduktów nie przyjmuję. <laughs> Także tym śmiesznym akcentem przejdźmy dalej. Także ten Lothar to jest pierwsze, co tak bije po oczach. I co w związku z tym jego synem? Ten syn, jak wcześniej wspomniałem, umiera. Przez co widzimy Lothara, spotykamy Lothara w karczmie, który tam robią z niego taką moczymordę, gdzie Lothar bierze i chleje jakieś tam trunki z beczek, nieważne, nieistotne. Przychodzi Garona, on się jej wypłakuje, że przy porodzie zmarła jego żona, obwiniał przez to syna, teraz stracił i syna, już nie ma nikogo, no takie... To jest, jakbym widział, to, miejscami to czułem to, jakbym oglądał jakąś nie wiem, operę mydlaną z Ameryki Łacińskiej, coś takiego, albo jakąś modę na sukces, tak, że okazuje się, że Juanita, żona Carlosa, są w małżeństwie, tak, już szczęśliwe małżeństwo, ale coś tam się zaczyna psuć, po czym Carlos zatrudnia ogrodnika, żeby pielęgnował ich ogród, Sancheza, i Juanita popada w romans z Sanchezem, po czym nagle okazuje się, że Sanchez to jej dawno zaginiony brat, a Juanita jest z nim w ciąży. Nie! No to takie robienie jakiejś opery mydlanej z Warcrafta. Ja rozumiem, że romans czy tam wątki romantyczne mają prawo się przejawiać, się przejawiają w Warcrafcie. Nie wiem, jak na przykład wątek pomiędzy Kael'thasem i Jainą, Arthasem i Jainą, Jainą i Kalecgosem. Te rzeczy są jak najbardziej, ale one w przypadku Lothara to jest takie robienie dramy w ogóle bez potrzeby. No, na przykład najbardziej mi się podoba wątek miłosny pomiędzy Draką i Durotanem, gdzie tam jeszcze są w Draenorze, taka jest pokazanie takiej orczej miłości, tak, takiej, <laughs> to dziwnie brzmi orcza miłość, ale taka, może nie taka, wiecie, że motylki, kwiatuszki, ale taka, to jest miłość, naprawdę prawdziwa miłość, gdzie mogą sobie powiedzieć wszystko, zażartować, dobrze się czują w swoim towarzystwie. To jest takie, no, wzruszające, takie piękne, naprawdę. To jest jeden z fajniejszych właśnie aspektów tego filmu, które niestety inne aspekty niwelują. Kolejną taką rzeczą, której tutaj możecie powiedzieć śmiało, że się czepiam, tu ja nawet sam uważam, że się szukam dziury w całym, jest na przykład przejście orków przez portal po raz pierwszy. No jak na przykład wiecie, jeśli sobie otworzymy achievementy, wejdziemy sobie w Dungeons and Raids, Burning Crusade i to jest gdzieś tutaj, jeśli to znajdę, tu, bach, Opening of the Dark Portal. Wiecie dobrze, jak to wyglądało, przynajmniej właśnie z tego Dungeonu, że Medivh stworzył portal, zaprosił orki do naszego świata, te orki sobie przyszły. W filmie właśnie mi takiego brakuje, takiej bardziej nawiązania właśnie, żeby to urzeczywistnić to, co dobrze my sami znamy, tak? No, plotki o powstaniu w ogóle filmu Warcraft, coś długo ta kolejka trwa, przejawiały się już chyba odkąd pamiętam, to było jeszcze w TBC, no ale oczywiście jak to z plotkami bywa, mają jakąś część w sobie prawdy, tak? A prawdę rozróżniamy trzy. Jest cała prawda, prawda i gówno prawda, a plotki niestety mają najwięcej z tej trzeciej części, nie? No także była mowa o filmie już od dawien dawna i że film akurat wyszedł w tym momencie, gdzie z WoWem jest słabo, no to pozostawia wiele do życzenia. Moim zdaniem, jeśli by ten film powstał w okresie świetności WoWa, tak jak koniec, końcówka WOTLK, to nawet z samego punktu ekonomicznego przysporzyłby im znacznie więcej, moim zdaniem, funduszy, tak? Na pewno oni na nim nie stracą, ale czy zyskają tak super na kolejne części? Kwestia sporna, no ale nieważne. I brakuje mi właśnie takich rzeczy, które by nawiązywały bezpośrednio do WoWa właśnie z tym Opening of the Dark Portal, ale jak skoro jesteśmy przy Opening of the Dark Portal i Medivie, To rozumiem chęć stworzenia z Medivha w filmie takiego przeuberkoksa, takiego pokazania, że Medivh to jednak był ktoś, tak? No znamy go tylko praktycznie z Warcrafta trójki, gdzie tam ostrzega Lordaeron i tak dalej, i tak dalej, taki niby jest, niby go nie ma, nic nie robi, tak? I w filmie pokazujemy go z takiej strony takiego uberkoksa, ale moment, w którym w cudzysłowie ratuje króla Wryna przed tam zasadzką orków i wywołuje jakąś magiczną burzę z piorunami, rozdziela tam orków i ludzi. No nie wiem, mam wrażenie, że chyba trochę twórcom się pomieszało szaman z magiem, no bo to mi trochę przypomina moment, w którym Drek'Thar bierze w Warlords of Draenor, też sprowadza taką burzę. Nie wiem, może ja jestem takim archetypem przyzwyczajonym do maga, gdzie kontroluje Fire, Frost i Arcane. Oczywiście wiadomo, że tam same nawet Darthemar Sunstrider wywołał magiczną burzę na Ashenwall, także mówię, ja się tu może czepiam, zostawmy to. Sam z sumieniem przyznaję, że się czepiam. Ale kolejną na przykład rzeczą, która tak moim zdaniem psuje sam klimat tego filmu, co się z tą kolejką? Sam klimat filmu jest moment, w którym ludzie ze Stormwindu, wojska Stormwindu, w ogóle Stormwind wtedy był nazywany jeszcze Królestwem Azeroth, ale to już pominę. Wojska Stormwindu przychodzą pod Dark Portal, no i rozpoczyna się ta ich szarża. No i zaraz na początku filmu mamy pokazane, jak tam Lothar rozmawia chyba z Mangim, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. No ja w każdym razie w Ironforge rozmawia z kimś. I pokazuje mu krasnolud broń palną, tak? To jest tak dosyć fajne, właśnie mówi, opowiada o tej właśnie wymianie kulturowej i rasowej w ogóle między ludźmi i tam krasnoludami, współpracy ich, nieważne. Generalnie jest szarża tam wojowników, no rycerzy Stormwindu, gdzie nagle ci rycerze ni stąd, ni zowąd wyciągają te dubeltówki, czy tam te obrzymy, pukawki i prują sobie po tych orkach, które szarżują na nich. No,
Pa, Kamilek! Jeb z dzidy! Jeb, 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 jeb! I na koniec zabratowy jeb!
w pewnym momencie ja miałem wrażenie, że oglądam jakiś, nie wiem, że ja oglądam Matrixa, że ja pomyliłem filmy. Bo to ja rozumiem, że oni chcieli wprowadzić te bronie, ale to wygląda tak, jakby wrzucić Warriora, który ma tarczę, ma shield walla odpalanego, shield blocka, leci sobie jeszcze na Blade Stormie, mało tego ma aimshota, którym może sobie spamować. No ludzie, to Jest masakra, tak wlatują tam tylko piu, ciu, ciu, ciu i się strzelają po wszystkich orkach. Jest taka strzelanina totalna, no. W moim zdaniem zabiło to jakiś klimat tej walki, gdzie są rycerze Stormwindu w zbrojach, z tarczami, z mieczami, z halabardami, a tu nagle wyciągają pukawki i pff, rozstrzeliwują wszystkiego. No, nie wiem, czy to było nawiązanie do CS-a, czy do czego, no ja nie mam pojęcia, nie wiem, wolę nawet sobie nie myśleć o tym. I tutaj zaczynamy takie dwie największe pierdoły całego filmu. Pierdoła numer 1. Oszaleję z tą kolejką, naprawdę. Miałem coś poplejsować, a tu zaraz nie poplejsuję nic. Skończy się tak, że będę gadał w Orgrimmarze, no niestety. To się przejdźmy może do Azshary. Właśnie, bo już zgubiłem wątek. Pierdołą filmu, jedną z tych dwóch, które wymieniłem, ktoś atakuje Orgrimmar. <gasps> No nie. No, jedną <laughs> z tych, nie mogę skończyć myśli. Jedną z pierdół większych w filmie jest moment, gdy Lien Wryn namawia Garonę, żeby wzięła i go zabiła. Gdy tam się portal zamyka, Lien gada z nią, żeby go zabiła, żeby nie dopuścił Blackhanda, żeby go zabił, bo on zyska na tym tam na popularności, bo tak, że Blackhand idzie go zabić, żeby zdobyć tam honor i tak dalej, i tak dalej. Pominę fakt w ogóle, że Garona romansuje z Lotharem, gdzie oficjalnie w fabule Warcrafta ona romansowała, ale z Medivem, a w filmie się w ogóle okazuje, że ona jest jakby córką chyba Medivha, tak przypuszczam. Pominę ten fakt. Nie wiem, czy Lien Wryn, czy Garona jest magiem, czy raczej bardziej brązowym smokiem, bo jeśli zwrócicie uwagę, to gdy portal się zamknął i oni stoją pod tym portalem, to dookoła wszyscy żołnierze, tam jest garstka, nie wiem, raptem 10, może 12 żołnierzy Stormwindu, którzy ostali się i otrzymają tam w ryzach tych orków. Jest nagle takie slow motion. Oni mają slow motion, a Lien z Garoną sobie rozmawiają na lajcie. Tak jakby, nie wiem, no reszta ma zatrzymany czas, a oni nie. Pominę też to. Ale no i Garona go tam zabija. Po pierwsza rzecz najważniejsza. Garona zabiła Liena w Stormwindzie.
Bad news, sire.
Po drugie, Garona była kontrolowana wtedy przez Shadow Council i Gul'dana i oni zmusili ją, żeby zabiła Liena Wryna, a nie on ją namawiał, żeby zabiła jego.
The clans are united under Black Hand in this assault. They will stand together until Stormwind has fallen.
Po trzecie, świadkiem tego był Varian.
Gul'dan is bringing up his warlocks by nightfall.
I to jest bardzo też istotne, bowiem postać, jaką znamy Variana, ukształtowały wydarzenie.
Until then, the Blackrock clan will be trying to take the eastern wall.
Po pierwsze, śmierć jego ojca, który był świadkiem. Śmierć Matki, zniszczenie królestwa, potem jego niewola i zmuszanie go do walki jako gladiatora.
We will hold until the reinforcements come. As long as men with stout hearts are manning the walls and the throne, Stormwind will hold.
To są cztery takie najważniejsze wydarzenia w życiu Variana, które ukształtowały jego nienawiść do rasy orków. Więc to nie można takich rzeczy pomijać i takie w ogóle przeistaczać, tak?
The Orc leaders agree with your assessment.
Że Garona była ta dobra i spokoj, nie wiem, brak mi tutaj słów, żeby w ogóle to określić. No, nawet mamy ten fragment, on jest z wizji Yogg-Sarona, możemy go spotkać w Ulduarze, że Garona tam sama z siebie zabija Lina, on jej wcale o to bynajmniej nie prosi, proszę zabij mnie, weź mi, wpakuj sztylet w plecy i on tam jeszcze zamyka oczy, jak ona do niego podchodzi, ten jej dotyk, tak, taka pasja tego morderstwa, no nie, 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 naprawdę, po stokroć nie. Ale nic nie przebije numeru 1. Ta wisienka na torcie, którą zostawiłem na sam koniec. Coż z tą kolejką jest? Ach, no dobra, już na pewno nie stracę, jak zrobię tak. I się dodam jako specyficzny. 14. Wow, 45 minut na EB. Okej, spoko. No nic. Wisienka na torcie pozostawiłem na sam koniec. Mianowicie, gdy Lothar uporał się z Mediv'em i zmierza w stronę Blasted Lands, tam, żeby dotrzeć do portalu, no już brakuje mi słów. Leci sobie sam sobie bez zbroi, bez niczego na swoim wiernym gryfie. Tak, reszta żołnierzy została wycofana, tam król oczywiście padł trupem. I są sami orkowie. No to co robi Lothar? Lothar, no dosłownie król Jolo. Jemu tutaj taka plakietka na plecy Jolo, na gryfie tylko taki wyciągnąć pióra, żeby był napis Jolo. Wpakowywuje się w sam środek. Tam jest, nie wiem, no raptem kilkaset, jak może nawet niedobry 1000 orków. On się wpierdala na Jolo, to słowne, totalne, w sam środek tych orków, tej grupy orków. Z czego schodzi sobie z gryfa, jak gdyby nigdy nic. Idzie sobie do ciała króla, sprawdza, co się stało, czy żyje, wyciąga sztylet z jego tam, prawda, boku, sprawdza, że to Garony. Gryf tam wyciąga z siebie siódme poty, żeby go osłonić, tam walczy. Tyle orków jest, tam jest, pośród tych orków jest Blackhand, jest Grom, jest no Gul'dan, no wszyscy. Nikt nie jest w stanie pokonać jednego zapyziałego gryfa i złapać tego człowieka bez zbroi, bez niczego. To jest nic. To jeszcze jestem w stanie tak przeboleć. No spoko, oczywiście, tam gryf był dobrze wyszkolony, ćwiczył fechtunek u najlepszych szermierzy i tak dalej, i tak dalej, nieważne. Ale w końcu Blackhand stwierdza, że jednak może złapie tego gryfa, ściągnie go na dół razem z Lotharem. Okej, wszystko w porządku. Lothar jest sam otoczony przez bandę orków. Wszystko fajnie, ładnie.
I Blackhand rzuca Lotharowi wyzwanie na Mak'gora, czyli szanowany i honorowany pojedynek, taka ta fest tradycja orków, tak? Mak'gora to jest no super najważniejsza tradycja orków. I ja wtedy do mojego przyjaciela, z którym byłem na tym filmie, powiedziałem: ty, słuchaj, jeszcze jak się tak zdarzy, że Lothar zabije Blackhanda, to ja chyba jebnę. I zgadnijcie, co się stało 5 sekund później. Jebłem. Bo co się okazało? Że Lothar rzeczywiście zabił Blackhanda. Mocium panie na gumowym bananie, naprawdę to mnie dobiło i nie wiem, naprawdę w tym momencie ja już naprawdę chciałem wstać i wyjść, opuścić salę wcześniej. Bo to po prostu mnie zniszczyło totalnie. No wychodzi na to, że nowym wodzem hordy jest Lothar. Ludzie, Blackhanda zabił Orgrim. Orgrim Doomhammer, który przez popleczników Blackhanda, Gul'dana, był nazywany Backstabberem. Tak? Nie na darmo dostał ten tytuł, bo on sprzeciwstawił się tej marionetce, jaką był Blackhand pod rządzami Gul'dana i wyzwał go znaczy nie wyzwał, zabił go po prostu, przejął przywództwo nad hordą, tak? No to ja jestem teraz ciekaw, jak oni napiszą tą fabułę. Co zrobi Orgrim, bo mają być następne części, co zrobi Orgrim, żeby zdobyć tą władzę? No to co, zabije w takim razie Gul'dana teraz? No to jest po prostu największa pierdoła tego filmu. Blackhand, który pada z rąk Lothara i to jeszcze dosłownie 5-sekundowej walce. Naprawdę. Wykazał się sprytem, okej, spoko, ale no ludzie, no kurde, to jest po prostu niepojęte, jak może tak szybko wygrać człowiek przeciwko no wozu hordy, jakby nie patrzeć, przywódcy klanu Czarnej Skały, czy tam Black Rock Klanu. No kurde, nie, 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 nie. To jest ta wisienka na torcie, która po prostu mnie zniszczyła. Klimat, który, żeby nie mówić o samych tych złych rzeczach, klimat filmu jest naprawdę, tak jak wcześniej wspomniałem, zachowany. Są miejscami fajne wstawki, tak jak powiedziałem. To, co się dzieje z orkami jeszcze w Hellfire Peninsula na Draenorze, jest naprawdę fajniusi klimacik, to jest wszystko fajnie, tylko te inne rzeczy, tak jak z tym Lotharem, to psuje naprawdę ten klimat. Kolejnym no, kwestią sporną, znaczy na pewno plusem jest to, że pojawia się w filmie nawet przez chwilę Grom, tam ma kilka scen, pojawia się Kargath, możemy go spotkać pod portalem, jest na jego ujęcie tam, tylko że <laughs> wszystkie te postacie, Gul'dan, Grom, Khadgar, one są strasznie podobne do swoich odpowiedników z Warlords of Draenor. Czy to jest plus, czy minus, to pozostawiam wam do oceny. Jedyna rzecz, która mnie tylko fascynuje, to jest Durotan. No wróć, nie, Orgrim. Orgrim Doomhammer, który Naprawdę do złudzenia przypomina mi Thralla właśnie z Draenoru. Ogolona łysa pała, ten zarost, praktycznie niemalże identyczny. No brakuje mu tylko szmat na sobie i wygląda dosłownie Thrall wersja 1, no bo Thrall to w takim razie wersja 2, skoro jest jego kopią. No do złudzenia go przypomina i nie wiem, gdzie podziała się zbroja Doomhammera. No to te, za przeproszeniem, te szmaty, które to coś, co ma na sobie, to jest ta legendarna zbroja Doomhammera, którą przekazał Thrallowi. No nie wydaje mi się bynajmniej, bo to tak nie wygląda. No widzę, że sobie nie poplejsuję, chociaż bardzo chciałem. Jak widać, nie wiem, czy to jest wina małej populacji, czy mojego low levelu. Bo to jest koniec. Dobiegliśmy do końca te rzeczy najważniejsze, które wymieniłem o tym filmie. Tak reasumując wszystko, do czego się odniosłem. Film jest dobry, jest naprawdę dobry. Jest wart obejrzenia. Jeśli nie jesteście fanami fabuły tak jak ja, to film się naprawdę ogląda świetnie. Muszę przyznać, jest, mówię, przede wszystkim ma klimat. Ma klimat, ale do Oscara go bynajmniej bym go nie mianował, ale za bzdury fabularne, które tam wprowadzili, to co najmniej złote maliny chyba 500 mu się należy. I naprawdę, jeśli Chris Metzen, który tak bardzo objął patronatem ten film, zamierza nakręcić, nie wiem, tam dwie kolejne chyba następne części w taki sam sposób i się potem ma okazać, że nie wiem, Uther został Lich Kingiem, nie Arthas albo cokolwiek innego, no to naprawdę nie wiem skąd, ale ja wezmę pożyczkę i pojadę do Bollywoodu i nakręcę, nie wiem, Craft War'a i zrobię go tak, jak Święta Światłość nakazała, zgodnie z fabułą. Bo naprawdę nie może coś się tytułować nazwą, odnosić się czegoś tak świetnego i robić taką fuszerę. Bo tak jak mój inny przyjaciel powiedział, którego serdecznie pozdrawiam, była mowa, że ten film będzie swoistą taką wolną adaptacją. Ale co innego jest adaptacja, a co innego jest przeistaczanie i pisanie zupełnie nowej fabuły. Bo adaptacja musi w jakimś mniej lub większym zakresie fabularnym pokrywać się ze sobą. Zgodzę, pokrywają się tutaj rzeczy, ale inne wątki aż rażą po oczach. Tak nie powinno w ogóle być. Ja nie wiem, kto w ogóle wpadł na taki pomysł. Czy to było zapchaj dziura, czy co? Ale na koniec przypomniałem sobie właśnie, jak mówimy o końcu. Muszę to przecież jeszcze przypomnieć. Moment, w którym Anduin Lothar obejmuje, prawda, tam władzę, nazwijmy, tam zostaje tym regentem wybranym przez lud Stormwindu i jego wesoły okrzyk For the Alliance! Za sojusz, którego jeszcze wtedy nawet nie było, bo został stworzony razem z Terenasem, gdy Stormwind zostało zniszczone, a tam się całkiem chyba jeszcze dobrze ma na tym końcu, jak odprawiają pogrzeb królowi Llane'owi.
No cóż, musiał się znaleźć także fragment dla Sojuszu i jego fanów. Tym <laughs> dziwnym, nie wiem czy śmiesznym akcentem zakończę dzisiejsze moje wypociny. Ja wam bardzo dziękuję za waszą uwagę. Jestem ciekaw waszej opinii. Film ma wiele innych bzdur albo innych ciekawych rzeczy. Jestem ciekaw waszej opinii. Co wy jeszcze byście dodali do listy tych bzdur albo co wy byście zachwalili. Ja wam naprawdę dziękuję za uwagę, co się dzieje do cholery z tym golemem, giantem. Oh shit. Oglądał chyba film. Nieważne. <laughs> Ja z wami żegnam się. Mam nadzieję, że na krótko, bo pracuję nad kolejnym filmikiem z takiej, mam nadzieję, niedługo serii Historii Warcrafta, więc mam nadzieję, że już niebawem do usłyszenia. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo i trzymajcie się. Bywajcie. Do później.